Witajcie kartomaniacy. Tło mamy z update'u, ale otwieramy dzisiaj sobie startera z drogi do euro. Jeśli oglądaliście ostatni film, to pamiętacie, że zamówiliśmy sobie go w necie. W Polsce ta edycja jeszcze raczkuje. Póki co jest dostępna tylko w internecie. No ale cóż, zaczynamy. Nie mogliśmy się oczywiście doczekać. Oglądałem sporo filmów z tej edycji. Tak więc w Polsce jeszcze edycja nie wystartowała, a już wszyscy wiedzą, jak te karty wyglądają, co osobiście mi się nie podoba. Może sobie tu wszystko wysypiemy. O, dobra, folia na boczek, zasady gry na boczek. Album jak wygląda każdy widział. Ciekawi mnie jakość stron. Czytałem opinię, że karty luźno latają w tych stronach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Aha, czyli dobra, już wszystko wiem. Mamy checklistę. Tu się przyglądam jeszcze. Tak, mamy na końcu język polski, także prawdopodobnie takie albumy będą również w starterach w polskim wydaniu. Chociaż tu już po polsku nie mamy. 9 euro w Niemczech i w Austrii, tylko ceny dwie. Prawdopodobnie tył tego albumu w Polsce będzie troszkę inny. Ale okej. No, nie wiem, czy uda nam się to postawić z tyłu. Nam zaraz wszystko pojedzie. Może nie będziemy sobie stawiać tego. Dobra, tu mamy planszę do gry. Ta plansza o tyle jest fajna, że oczywiście nam się przyda jako tło. Okej. I to już sobie możemy postawić. Dobra. No i co, limitka. Każdemu pewnie dobrze znana.
Robsik Lewandowski oczywiście. Bardzo fajne te limitki są, bardzo mi się podobają z tej edycji. Nie wiem, w rankingu top 3 moim zdaniem w pierwszej trójce na pewno by się znalazły, jeśli chodzi o karty limitowane. Mogę Wam od razu dać kod. Nie będę z tego korzystał. Chociaż nie wiem, czy to jeszcze aktywne jest. Znaczy, czy już jest aktywne. Tył również fajny. Ale świetna limitka. Potraktujemy sobie ją oczywiście specjalnie. Jak widać, nie jest uszkodzona, bo wiem, że to się zdarzało też w starterach. Tu mamy wszystkie rogi ostre, tak więc super. Mamy pierwszą limitkę z tej edycji. Będziemy oczywiście starać się uzbierać komplecik. Chodź tu bliżej, Robsik, bo cię nie widać. O, dobra. I co? Mamy 5 saszetek. Jak już pewnie wiecie, saszetki podobne, różnią się tylko zawodnicy poprzesyłani. Tu jest Ibra na przykład w środku, tu jest u góry. Jak widać. Otwieramy. Saszetki bez kodów kreskowych. Rozkład jazdy jak zwykle u mnie na początek. 333 karty do zebrania w sumie. 144 bazóweczki, czyli karty Teammates oczywiście. 72 karty lineups. Te karty widziałem, wyglądają bardzo fajnie. Super będzie wyglądać drużyna w albumie. Czyli 3 karty obok siebie. Jedna na 2,5 paczuszki. 24 loga. 18 risingów. 18 fansików. 18 kart One to Watch. <clears throat> 9 kart Dynamo. 9 Defensive Rocks. 9 goalstoperków. Jedno logo Panini AXL, które wygląda podobnie jak saszetka, ale w tej edycji bardzo fajnie się mieni, ponieważ w update'cie wyglądało tragicznie.
W update'cie, jeśli chodzi o update, to to logo to bardziej by mi się chyba podobało właśnie, żeby wyglądało tak jak front saszetki na przykład. To by była fajna pamiątka. No ale nieważne. Mamy 9 Game Changerów oczywiście. I tu już się zaczynają schody. 1 na 17 paczek. Mamy jedną kartę UEFA Euro 2016, jedną w 33 paczkach oraz maskotkę jedną na 50. Z tego co widziałem, z tą maskotką większego problemu nie ma. Takie uzupełnienie. Zobaczymy, co będzie naszą pierwszą kartą z tej edycji. I proszę bardzo, pierwszą kartą na moim kanale z edycji Road to Euro, oprócz oczywiście lewego, jest fansik. Jest to Arda Turan, zawodnik Atletico Madryt. Chociaż tu tego widzę, że klubu nie ma napisanego. Karta moim zdaniem świetna. Bardzo fajnie wygląda, podobna trochę do Game Changerów. Z podstawki 14-15 oraz update'u. Z Champions League oczywiście. Macie na dzień dobry kodzik oczywiście do tego zawodnika. Karta numer 306, jest numerek, jest logo mistrzostw. Super sprawa. Bardzo mi się te karty podobają. I proszę, kolejną kartę specjalną mamy. Jest to line-up z Hiszpanii. Między innymi Gerard Piqué. Fajnie się te karty mienią. Nie wiem, czy to widać, ale chyba widać z tego co widzę. Kod do dyspozycji oczywiście. Może tej karty nie będziemy sobie dawać na stojaczek. I mamy bazóweczki. Yann Sommer, Szwajcaria, Sergiej Ignasewicz, Rosja. Jeśli chodzi o bazówki, też wyglądają bardzo fajnie. Szczególnie ten stadion w tle. Pozycja zawodnika w akcji. Te statystyki trochę psują tutaj, ale fajnie to wygląda. Mamy Igora Akinfiejewa, również z Rosji, bramkarza.
Mamy Paweł Kaderabek z reprezentacji Czech oczywiście. Tak więc pierwsza saszetka za nami. Jedziemy z kolejną. Saszetki sobie będziemy rozcinać, ponieważ nam się przydadzą. A może otworzymy sobie to w ten sposób. Bo z tego co widać, karty specjalne są na początku. Może sobie zrobimy tak. Dwie sztuki odłożymy do tyłu. I mamy zawodnika Turcji, Caner Erkin. O, mamy legendę Juventusu, oczywiście bramkarza Gianluigiego Buffona lub jeśli kto woli Gigi Buffona na bazóweczce. Fajnie. Mamy zawodnika Belgii, Chorwacji. O proszę. Mamy pierwszego Polaka. I to na jakiej karcie? Oczywiście Arek Milik. Na karcie wschodzącej gwiazdy, Rising Star. Ta karta jest super. Świetnie, tutaj coś mamy takiego wypukłego. No nie no, teraz to jest piękny strzał. Szczerze powiedziawszy, to na filmach jeszcze tej karty nie widziałem. Macie tutaj kodzik oczywiście. Miazga. Mega. Te karty są świetne. O, super. Arek sobie trafi tymczasowo do top loaderka oczywiście. Przesuniemy sobie może bazówki. O, i damy sobie Arka koło Robercika. Nasz duecik napastników. Super, świetnie. Mamy kolejną kartę Line Up. Tym razem reprezentacja Niemiec. Mamy Samiego Khedira, Millera, między innymi Boatenga. Tutaj macie kod na szybko. Fajne są te karty. Też mi się to bardzo podoba. Z tego co kojarzę, to będzie wyglądać to tak, że w albumie na samym dole będą trzy karty. Będą one tworzyć całą drużynę.
Super to będzie wyglądać. Bardzo mi się ten pomysł podoba. Ok. Tą bazóweczkę już mieliśmy. Otwieramy sobie saszetkę numer 3. Aha, damy sobie w ten sposób i przełożymy sobie dwie karty. Ok. I mamy zawodnika Suomi, czyli Finlandii. O proszę, mamy kolejnego Polaka, Sebastiana Milę tym razem. Na bazóweczce. Fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że Polacy awansują do mistrzostw i będą również na kartach Euro. Mamy zawodnika Bośni i Hercegowiny, Grecji. Tu mamy kartę Defensive Rock. Phil Jagielka oczywiście z reprezentacji Anglii. Jak już pewnie wiecie, a jak nie wiecie, no to warto zauważyć, że Anglicy odzyskali swoje oryginalne trykoty. Nie grają już w pidżamach szarych, białych czy tam innych, tylko mają już oryginalne koszulki z logo federacji, tak więc super. Panini się postarało. Bardzo ładnie te karty wyglądają również. I mamy pierwsze logo. Mamy reprezentację Austrii. Jeśli chodzi o herby z tej edycji, moim zdaniem są bardzo, bardzo fajne. Mamy logo federacji na czarnym tle, mamy jakieś wzorki. Świetnie to wygląda. Macie, może jeszcze zapomniałem tutaj o kodzie do Jagielki. Ok, super. Saszetka numer 4. Z tą edycją chyba nie będziemy się tak spieszyć jak z update'em. Update uzbieraliśmy już dawno.
Przełożymy sobie oczywiście dwie karty do tyłu. I mamy tutaj zawodnika Borussii Dortmund, Kevina Kampla ze Słowenii, Hugo Llorisa, bramkarza reprezentacji Francji. No, to wygląda fajnie. Taka czarna obramówka, super. Mamy zawodnika Norwegii, Aleksander Tettey, Gary Cahill z reprezentacji Anglii na bazóweczce. I co my tu mamy tym razem? Kartę Dynamo, która też wygląda świetnie. Jest to Kone, Panagiotis Kone. Szczerze powiedziawszy, tego zawodnika nie kojarzę w ogóle. Macie tu kodzik. Oraz kolejną kartę Line Up. Jest to reprezentacja Irlandii. To akurat wygląda fajnie. O, może sobie to odłożymy tutaj. Karty będziemy wkładać stopniowo do albumu, ale to może jeszcze za wcześnie na to. I ostatnia saszetka. Filmik nam się troszkę przedłuża, mamy ponad 16 minut. Ale jest to nasz początek, tak więc trzeba się trochę tymi kartami podelektować. No ale karta Milika na Risingu jest mega, moim zdaniem. Ok. I mamy tak. Zawodnika tym razem Słowacji, Rumunii. O, mamy Petra Czecha z Czech. Czech z Czech. Ok. Na bazóweczce, fajnie. Mamy zawodnika reprezentacji Irlandii. O, i tu jest bardzo fajna karta. Te karty też mi się bardzo podobają. Jest to karta oczywiście One to Watch. Daniel Sturridge z reprezentacji Anglii. Mamy tutaj zarys, kontury kraju oraz flagę. Na ich tle jest zawodnik. Świetnie to wygląda.
Mega jest ta karta, bardzo mi się podoba. Macie tutaj kod. Odłożymy sobie tą kartę oraz jeszcze jedna bazóweczka. Lichtsteiner oczywiście z reprezentacji Szwajcarii. Do bazówek może nie będę podawał kodów, bo za dużo czasu by to zajęło. Do kart specjalnych oczywiście kodziki będą. Tak więc początek mamy za sobą. Jak widać w tle trafiliśmy bardzo fajne karty. Lewy oczywiście na limicie, Arda Turan na fansie oraz karta Rising Star, Arek Milik. Zrobimy sobie może takie zbliżenie. Nie no, ta karta mi się naprawdę bardzo podoba. Fajnie to wygląda. Ok. Tak więc wystartowaliśmy sobie z tą edycją. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Niedługo edycja będzie dostępna w Polsce, tak więc będziemy na pewno się zaopatrywać w jakieś blisterki, puszki i tym podobne. Tak więc będzie tego sporo na pewno na kanale. Dzięki za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, żeby dbać o karty. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.